Z pewnością miałeś taką sytuację. Została ci powierzona pewna praca, wykonywałeś ją bardzo długo, bardzo mozolnie i w pewnym momencie, kiedy już właściwie nikt jak nie sprawdzał tej pracy, ale zaufał ci, powierzył tę pracę i z, taką, z takim przekonaniem, że ona zostanie do końca zrobiona, to nagle przychodzi taka pokusa, żeby, żeby sobie odpuścić, żeby, żeby nie być takim dokładnym, żeby jednak tak tę pracę wykonać, żeby, bo i tak tego nikt przecież na to nie popatrzy, nikt tego nie rozliczy, nikt się tym nie przejmuje za bardzo, czy zostało wszystko aż tak do końca zrobione. I wtedy rozgrywa się taka wewnętrzna walka. Czy być solidnym i zrobić ją do końca tak jak trzeba, tak jak nakazuje serce, czy raczej odpuścić i pomyśleć, przecież inni w tym momencie już dawno rezygnują z jakiejkolwiek solidności, po prostu odwalają robotę. I myślę, że tutaj sprawdza się to, o czym mówi Pan Jezus i o czym mówi dzisiaj święty Paweł. Jeżeli hojnie siejesz, jeżeli jesteś wierny do końca, nawet jeżeli nikt na, nie ogląda się i nie patrzy, to wtedy Pan Bóg ci błogosławi. To wtedy Pan Bóg utrwala w tobie zachowania, które w sytuacji krańcowej mogą być decydujące o twoim życiu.